Życie nie jest czarno-białe. Nie jest. Życie to są kurwa odcienie szarości. Pojebane to jest. Chciałbym być kurwa głupi w chuj. Chciałbym być kurwa głupi w chuj. Naprawdę tak o tym marzę kurwa. Chcę nie mieć rozumu. Chcę mieć sam instynkt. Ja chcę mieć sam instynkt, stary. Bo jak nie mam rozumu, to nie mam zmartwień. A jak mam instynkt, to instynkt zawsze wybierze, co jest dla mnie najlepsze. I będę miał wyjebane w resztę. Chciałbym być głupi w chuj. Chciałbym być po prostu głupi kurwa jak małpa. Czyli jak, nie wiem, może no, małpa jest za mądra, stary. Chciałbym być kurwa głupi, nie wiem. Chciałbym być taką biedronką, stary. Patrz, albo taką muchą. Mucha si kurwa siada na gównie. 3 dni se przeżyje. Złoży larwy. Ma wyjebane kurwa. Ona nie myśli, rozumiesz? Ona nie myśli. Ja chciałbym nie myśleć. Chciałbym nie myśleć, naprawdę. Chciałbym nie myśleć. Bo ta mucha ma wyjebane na czym siądzie, kurwa. Czy na gównie, czy na siebie? Na ciebie? Kurwa, to jest... Chciałbym być głupi w chuj. Chciałbym po prostu przez całe życie nie wiedzieć, co się dzieje. To było zajebiście, naprawdę. No. No patrz, na przykład taka biedronka, nie? Taka biedronka, kurwa. Ma wyjebane, stary. Te lata. Ona nie myśli, ona nie myśli. Ona nie ma pamięci, ona nie myśli.
A skąd wiesz?
Ona po prostu ma instynkt. Biedronka ma instynkt. Rozumiesz? Biedronka ma instynkt, stary. I ona podąża tylko i wyłącznie za tym instynktem. Ona nie ma emocji, kurwa. Nie ma, kurwa, uczuć, nie ma, kurwa, nic. Nie ma strachu, ona się nie boi, kurwa. Ona ma tylko instynkt. Tylko instynkt, stary. Tylko i wyłącznie.
No i chuj z tą biedronką.
I chuj z tą biedronką, dlatego że to jest proste w chuj. Być biedronką jest proste w chuj.